Groch siewny, odmiana Equinox i Sideral, plantacja nasienna. Groch siany zaraz króciutko przed Wielkanocą. Nawożenie przedsiewne w ilości stu pięćdziesięciu kilogramów polifoski szóstki. Dodatkowo do zabiegu doglebowego wykonanego za pomocą bandura oraz chlomazonu dołożyłem około trzydziestu pięciu kilogramów azotu w formie R S M-u siarkowego. <clears throat> Przedplon pszenica ozima. Po przedplonie został wysiany międzyplon. Niestety trzeba było wykonać poprawkę na chwasty dwuliścienne, głównie rumian, ale gdzieś też jeszcze pojedyncze samosiewy rzepaku też przetrwały za pomocą mieszaniny korum oraz basagram. Jeden zabieg na chwast jednoliścienne, dwa zabiegi przeciwko szkodnikom. I to w sumie koniec, bez zabiegu fungicydowego. Groch tu w dołku trochę ładniejszy, jeszcze ma kwiaty, ale te kwiaty to chyba raczej zdychają, że tak powiem. Tu już z nich, a tu mamy akurat strąk, tu też jest strąk. Aha, tu też coś wychodzi, więc coś tu będzie. Ile mamy? Tu skrajnego nie będę liczył. Zobaczymy tutaj. Jest jedna roślina, to jest jedna roślina. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć. O Jezu, dwanaście? To jakoś optymistycznie za bardzo. Lepiej zobaczmy dalej w środku łanu, a może nawet jeszcze dalej, gdzie trochę z tego dołka wyjdę, bo to jakoś za ładnie wygląda. Dobra, tutaj gdzieś znajdźmy. A tu to w ogóle nic nie mamy, jakaś taka mizerna roślina. Tu mamy na przykład dwa strąki. Aha, i tutaj dwa, to są cztery, sześć. Tu mamy kolejną roślinkę. Dwa, cztery, sześć, siedem strąków. A czyli tak trzeba przyjąć, że sześć strąków jak będzie, to będzie wszystko. Także zobaczymy, jaki z tego będzie plon. Pszenica ozima Artist, zasiana na początku października po zlikwidowanym nieudanym rzepaku w ilości czterystu roślin na metrze ze względu na zastosowanie po siewie rzepaku chlomazonu i metazachloru. Nawożenie sto siedemdziesiąt kilogramów azotu w czystym składniku w formie R S M-u siarkowego oraz mocznika. Odchwaszczanie wiosenne za pomocą Axialu Complete Pack. Dwa zabiegi fungicydowe, duet na start oraz mieszanina azoksystrobiny na T dwa z tebukonazolem. Nawożenie mikroelementami około kilograma doktor Green zboża, dwa litry Agrosorb Folium, przy T dwa dodatek na szkodniki, jakiś insektycyd. Tak to się prezentuje.
Rzepak Onka, odmiana populacyjna, zasiana po jęczmieniu ozimym w technologii Strip-Till. Odchwaszczanie doglebowe podczas siewu sto pięćdziesiąt kilogramów polifoski. Wiosną trzeba by było, trzeba było wykonać powtórkę na chwasty jedno- i dwuliścienne. Tutaj chodziło głównie o przytulie, no i o jakieś tam samosiewy jęczmienia. Jesienią dwa zabiegi w kierunku samosiewów jęczmienia ozimego. Bez jesiennego zabiegu fungicydowego regulacyjnego. Wiosną dwa zabiegi. Pierwszy Tilmor z greenem rzepakowym oraz Agrosorb Folium, drugi azoksystrobina. W obydwu zabiegach dodatek czy to acetamiprydu, czy, czy, czy Mavrika, czy tu Karnadiny, bo albo Mavri i Mavrik, jakoś tak zamiennie. Brak trzeciego zabiegu i brak trzeciego zabiegu, znaczy brak trzeciego zabiegu fungicydowego i ochrony insektycydowej. I już teraz mogę powiedzieć, że to był błąd. Natomiast dół łodygi zielone. Rzepak ozimy P T trzysta trzy, stanowisko po grochu, wysiew za pomocą agregatu Shewera Strip-Till z jednoczesnym podsiewem polifoską szóstką w ilości stu pięćdziesięciu kilogramów na około dwadzieścia pięć do trzydziestu centymetrów. Jesienna ochrona przed zachwaszczeniem wykonana w dwóch zabiegach. Pierwszy zabieg doglebowy, metazachlor plus chromazon, następnie powtórka nawigatorem w celu zwalczenia samosiewów grochu oraz zabieg przeciwko jedno, chwastom jednoliściennym Fusilade Forte. Jesienią zabieg fungicydowy za pomocą Tilmora plus e, dodatek e, insektycydu plus doktor Green Rzepak kilogram na hektar i Agrosorb Folium litr na hektar. Wiosną poprawka pikloramem, preparat Zorro w kierunku przytuli czepnej. Trzy zabiegi fungicydowe, Tilmor, następnie azoksystrobina, następnie Propulse, dodatkowo acetamitryd plus, czyli Karnadinę plus, plus, plus Maverick, Vita, dodatkowo doktor Green rzepak łącznie w ilości dwóch kilogramów plus kilogram doktor Green borowy i Agrosorb Folium litr do każdego zabiegu, czyli łącznie trzy litry. No tak się rzepak prezentuje, może za dużo nie widać, ale no niestety inaczej nie dam rady nagrać.
Tutaj dla porównania odmiana D K Excited, stanowisko po pszenicy, po pszenicy ozimej. Technologia uprawy identyczna, identyczne nawożenie, a o nawożeniu wspomniałem, sto siedemdziesiąt kilogramów azotu w formie R S M-u siarkowego podanego w jednej dawce i dodatkowo sto kilogramów kizerytu, czyli siarczanu magnezu w celu podniesienia zawartości siarki, do uzupełnienia siarki oraz dołożenia magnezu. Reszta zabiegów taka sama. Pierwsze z dzisiejszych trzech aut z wapnem dojechało. Co prawda mieliśmy na inno, inne pole pojechać, ale że popadało, no to zdecydowałem się na rozładunek na jeszcze innym polu, no trudno. Nie będę tam pchał kierowców z ciężarówkami gdzieś tam, żeby się mordować, wyciągać niepotrzebnie, to tam bez sensu. Tu będzie rzepak na tym polu, więc przed rzepakiem najwyżej dam. Trochę był inny plan, ale najwyżej coś tam tego wapna będę musiał przewieźć na inne pole, na te właśnie, które finalnie nie dojechało. No i standardowo, jak w ostatnim czasie, standardowo, standardowo standard kalk z Nordkalku, także tak tutaj po dwie tony, bo tu jest dobre o, o, P H, tam, no nie powiem, że idealne, ale po te dwie tony można sypnąć. Po, po pszenicach, po kukurydzy, później właśnie mówię, będzie rzepak, więc e, to tak akuratnie dla podtrzymania tego odpowiedniego poziomu zawartości odczynu w glebie. No i dodatkowo oczywiście wapń jako składnik odżywczy, budulec wszystkich żywych organizmów. Fajne, fajne, fajne niskie auto, właśnie chciałem, żeby tak, mam to pole, gdzie jest owiec zasiany, gdzie był groch w zeszłym roku, to takie właśnie niskie, fajne auto tam, żeby przez las przejechać, byłoby idealne, no ale e, skoro było mokro i nie bardzo się dało jechać, no to, no to trudno, trzeba sypać tutaj i, i tyle. Jest i drugie auto, ale się wiatrzysko okropne zrobiło, a trzecie auto pojechało tam na dół do, w miejsce, gdzie te wcześniejsze się wysypywało. Tak tutaj na rogu, żeby to, tak jak mówiłem wcześniej, kierowcom ułatwić, nie jeździć, nie ciągać się, bo to bez sensu robota. No trudno, trzeba będzie na dziesięć hektarów dowieźć wapna. No ale to myślę, że jakimś w miarę dużym rozsiewaczem, rozrzutnikiem, dużym piastem, to tam dwa, trzy kursy i będzie, będzie załatwione, no. Kurde, ładne autka mają. Z jednej strony fajne, bo nowe, a z drugiej strony to wszystko w automacie i w sumie no wygodniej się jeździ na pewno po, po twardym, a ciekawe w polu troszeczkę gorzej chyba. Chyba w sumie. O, w sumie automat fajna rzecz.
O. Wapno też prima sort. Nic skawalone. Z poprzedniego to wyleciało wszyściutko dosłownie. O, będę musiał podgarnąć tutaj. A, nie ma tragedii. Nie ma tragedii. Wezmę tura i trochę pod, podrzucę. Trzecie autko tam widzicie na dole się wysypuje akurat. Także tutaj na te po kukurydzy tutaj jest piętnaście hektarów. Tam gdzie wysypuję osiemnaście, czyli na te trzydzieści trzy hektary mam tu siedemdziesiąt pięć ton. A tak liczę po dwie tony, czyli sześćdziesiąt powiedzmy sześćdziesiąt sześć ton i ta nadwyżka wyjedzie na, na inne pole. Także to tak sobie to rozplanowałem. Patrzcie, to jest opcja. U mnie wapno wysypane, a jest taki wiatr, o, że do sąsiada na pole zawiewa. To jest biznes. Mieć zwapnowane, a nie kupować wapna. Muszę to podgarnąć, kurczę, bo... Ale wywiało tego wapna. Już droga biała. Kuźwa. Nie no, tak to nie może być. Zaraz to podgarnę. Będzie luks.